Nazywam się Elena Popescu. Wychowałam się w Zakopanem, mieście, w którym góry zdają się czuwać w ciszy nad każdym naszym krokiem. Jeśli kiedyś tu byłeś, wiesz, o czym mówię. Brukowane uliczki wijące się przez stare centrum, kolorowe domy z duszą, które wciąż noszą echo dawnych czasów i długie zimy, kiedy śnieg przykrywa wszystko jak ciężka kołdra. To był początek stycznia, kiedy wszystko się wydarzyło. W tamtym czasie mieszkałam sama w drewnianym domku na skraju lasu, spuściźnie po dziadku, który był myśliwym. Pracowałam jako freelancerka, tłumacząc teksty z domu, co pozwalało mi trzymać się z dala od zgiełku miasta. Moje dni były ciche, czasem aż za bardzo, ale lubiłam tę ciszę, a przynajmniej tak mi się wydawało, bo gdzieś głęboko w środku było we mnie puste miejsce, którego nie potrafiłam wypełnić. Samotność pogłębiła się po śmierci mojego taty 2 lata wcześniej. Był dla mnie wszystkim, oparciem, przyjacielem, doradcą. Kiedy odszedł, coś we mnie zgasło. Mama odeszła wiele lat wcześniej, więc po jego śmierci dom stał się przerażająco cichy. Właśnie dlatego przygarnęłam Thora, owczarka niemieckiego o najbardziej przenikliwych oczach, jakie widziałam. Był jeszcze szczeniakiem, kiedy znalazłam go w schronisku u podnóża gór. Trząsł się ze strachu, ale kiedy się do niego zbliżyłam, stał i położył głowę na mojej nodze, jakby mówił: zabierz mnie ze sobą. I tak zrobiłam. Thor rósł szybko. Był silny, posłuszny i bystry, ale najbardziej uderzała mnie jego wrażliwość, jakby wyczuwał, kiedy było mi źle. W pochmurne dni, gdy tęsknota za tatą bolała najbardziej, Thor kładł się obok mnie, cicho, dając mi swoją obecność, niemal ludzką. Z biegiem miesięcy stał się moją codzienną motywacją, powodem, by wstać z łóżka, impulsem, by wyjść z domu. Towarzyszył mi w zimowych spacerach po górskich szlakach, które przecinały lasy południowej Polski. I to właśnie podczas jednego z takich spacerów wydarzyło się coś, czego nigdy nie zapomnę. Pamiętam, że tego dnia niebo było całkowicie szare. Prognoza zapowiadała intensywne opady śniegu, ale coś we mnie kazało mi wyjść. Musiałam się przejść. Ciężar w piersi był zbyt wielki, by go dusić w czterech ścianach. Zaparzyłam gorącą herbatę do termosu, założyłam gruby płaszcz, zasznurowałam buty, a Thor już czekał przy drzwiach, machając ogonem. No to idziemy, chłopaku? Zapytałam, a on zaszczekał, jakby wszystko rozumiał. Wybrałam mniej uczęszczany szlak, oddalony, który prowadził przez wysokie świerki aż do polany z widokiem na dolinę. Zimą zwykle tam nie chodziłam, było ślisko i niebezpiecznie, ale coś mnie tam ciągnęło. Może chęć ucieczki od wszystkiego.
Albo potrzeba zgubić się w tej bólu, który nie chciał odejść. Spacer zaczął się spokojnie. Thor biegł przodem, węszył, co chwilę wracał do mnie i znowu ruszał przed siebie. Ciszę lasu przerywał tylko chrzęst śniegu pod nogami i krakanie kruka gdzieś w oddali. I wtedy to się stało. Nadepnęłam na kamień przykryty lodem i poślizgnęłam się. Świat zawirował. Próbowałam złapać się gałęzi, ale wszystko działo się za szybko. Runęłam po wąskim zboczu, a powietrze uciekło mi z płuc. Uderzyłam bokiem o coś twardego, kamień albo pień, nie wiem, i zatrzymałam się kilka metrów niżej wśród splątanych krzewów. Ból był nie do zniesienia. Nie mogłam ruszyć prawą nogą. Kostka wygięta pod dziwnym kątem. Zaczęłam drżeć, nie tylko z zimna, ale z przerażenia. Sięgnęłam po telefon, ale nie było go w kieszeni. Musiał wypaść podczas upadku. Thor! Krzyknęłam. Pomocy! Usłyszałam łapy ślizgające się po lodzie. Thor zszedł tą samą stromą drogą i podbiegł do mnie, niespokojny. Węszył mi twarz, ręce, potem zaczął krążyć wokół. Kiedy próbowałam się ruszyć, zawyłam z bólu. Thor się zatrzymał, spojrzał mnie i został, dysząc, czujny, jakby czekał na polecenie. Wiedziałam, że potrzebuję pomocy i to szybko. Zimno zaczęło mnie paraliżować, musiałam mu zaufać. Thor, znajdź pomoc, proszę. Dotknęłam jego pyska, wskazałam w górę i powtórzyłam. Pomocy, Thor, pomocy. Zaszczekał, głośno, prawie rozpaczliwie. A potem zniknął między drzewami. Zostałam sama. Wiatr wydawał się zimniejszy, niebo ciemniejsze. I tylko jedna myśl nie dawała mi spokoju. A co jeśli nie zdąży? Zaszczekał. Głośno, niemal rozpaczliwie. I wtedy zniknął między drzewami. Zostałam sama. Wiatr wydawał się jeszcze bardziej lodowaty, a niebo cięższe, ciemniejsze. W głowie wciąż dudniła jedna myśl: a co jeśli mu się nie uda? Byłam otoczona przez wysokie drzewa o grubych pniach. Niebo ledwo przebijało się przez gęste gałęzie. Zaczęłam naprawdę drżeć, nie tylko z zimna, ale z przerażenia, bo czułam, że moje ciało powoli się poddaje. Palce miałam zdrętwiałe, oddech stawał się krótki i urywany. Starałam się nie zamykać oczu, ale powieki stawały się coraz cięższe. I gdzieś w tym ciszy, tak gęstej, że aż bolała, zaczęłam mówić do taty. W myślach: tato, ja nie chcę tu umrzeć, jeszcze nie jestem gotowa. Ale część mnie wiedziała, że jeśli nikt mnie nie znajdzie wkrótce, może być za późno. Wtedy w oddali usłyszałam szczekanie. Najpierw słabe, potem coraz wyraźniejsze, coraz bardziej natarczywe. To był Thor, ale nie był sam. Głosy, męskie głosy. Tutaj, tutaj! Krzyknął ktoś po polsku.
Po chwili zobaczyłam dwóch mężczyzn w czerwonych kurtkach i grubych spodniach od śniegu, schodzących ostrożnie po stromym zboczu. Prowadził ich Thor, który, mimo zmęczenia, wciąż biegał w te i z powrotem, jakby miał ogień pod łapami. Proszę się nie ruszać, jesteśmy z GOPR-u, powiedział jeden z nich, klękając obok mnie. Nie potrafiłam nic powiedzieć, tylko płakałam. Ulga była zbyt wielka, by dało się ją ubrać w słowa. Okryli mnie termicznym kocem, podali coś przeciwbólowego i przez radio wezwali wsparcie. W mniej niż 20 minut dotarła specjalna nosza do trudnego terenu i przetransportowali mnie do punktu ratunkowego, gdzie czekała już karetka. Thor szedł obok mnie cały czas. Nawet gdy ratownicy próbowali go odsunąć, warknął, jakby mówił: ona jest moja, idę z nią. W karetce, gdy ciepło zaczęło powracać do mojego ciała, zdołałam zapytać, jak go znaleźliście. Ratownik się uśmiechnął i odpowiedział: to wasz pies nas przyprowadził. Przyszedł prosto do nas, szczekał, chwytał mojego kolegę za rękaw i potem biegł kilka kroków dalej, jakby mówił: chodźcie. Zaprowadził nas dokładnie tam, gdzie pani leżała. Mój pies uratował mi życie. Pobiegł z powrotem tą samą trasą, którą przyszliśmy, odnalazł ratowników GOPR, którzy akurat patrolowali okolice, i dosłownie ich do mnie przyciągnął. Nie wiem jak, ale on wiedział. Wiedział, że jestem w niebezpieczeństwie i wiedział, że ma tylko jedną szansę. Spędziłam w szpitalu 2 tygodnie. Złamałam kostkę i zwichnęłam biodro. Przeszłam operację i rehabilitację, ale lekarze powiedzieli, że prawdziwym zagrożeniem była hipotermia. Gdyby Thor nie znalazł pomocy w ciągu godziny, ta historia mogła się skończyć zupełnie inaczej. Podczas rekonwalescencji Thor nie odstępował mnie na krok. Spał u moich stóp, obserwował każdy ruch pielęgniarek, a kiedy płakałam z bólu lub bezsilności, patrzył na mnie tym swoim spokojnym wzrokiem, mówiąc wszystko. Bez słów. 2 miesiące później, gdy wróciłam do domu, przygotowałam dla niego coś specjalnego. Nową obrożę, ciepły koc tylko dla niego i jego własny kącik z tabliczką na ścianie. Tutaj śpi Thor, mój wybawca. Ale to, co najpiękniejsze, miało się dopiero wydarzyć. Na wiosnę odwiedziłam siedzibę GOPR, by osobiście podziękować ratownikom i wręczyć im kosz z upominkami. Tam spotkałam starszego pana o jasnych oczach, który od razu mnie poznał. Ach, to pani jest tą kobietą z psem bohaterem, zawołał z uśmiechem. Opowiedział mi, że przez 30 lat pracy w górach nie widział jeszcze psa, który działałby z taką precyzją, jakby był szkolony do ratownictwa, a Thor nigdy nie był. Był po prostu Moim przyjacielem, moim wiernym towarzyszem. I wtedy powiedział coś, co zostanie ze mną na zawsze. Czasem Bóg nie wysyła aniołów z skrzydłami, wysyła je z czterema łapami i sercami większymi niż nasze. To nie tylko dlatego, że cudem uniknęłam śmierci, ale dlatego, że zaczęłam patrzeć na życie zupełnie inaczej. Drobne rzeczy, które kiedyś mi umykały, nagle nabrały blasku. Zapach kawy o poranku, światło słońca wpadające przez zasłony, szum liści zamiatanych przez wiatr, nawet cisza, ta, która wcześniej tak bolała, stała się czymś kojącym, niemal świętym, ale najbardziej zmieniłam się ja sama. Przed wypadkiem żyłam jak ktoś, kto tylko oddycha, bez prawdziwego zaangażowania, bez otwartości. Zawsze bałam się czuć zbyt wiele, przywiązać się za bardzo, stracić jeszcze raz. Ból po stracie ojca zamroził mnie od środka i nawet nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo mnie to powstrzymywało przed prawdziwym życiem. To Thor mnie odmroził. Nie uratował mi tylko ciała tam na górze, uratował również moją duszę. Pokazał mi swoją cichą lojalnością, że miłość nie jest krucha, jak sądziłam, że jest wręcz przeciwnie. To jedyna siła, która potrafi przebić się przez lód bólu. Już nigdy nie byłam taka sama. Kilka miesięcy po wyzdrowieniu zgłosiłam się na wolontariat do schroniska dla bezdomnych zwierząt, tego samego, w którym kiedyś znalazłam Thora. Zaczęłam pomagać przy spacerach, akcjach ratunkowych, adopcjach i właśnie tam znalazłam nowy sens. To nie było tylko ratowanie psów, to było oddanie życiu tego, co się otrzymało. W letnie popołudnie usiadłam na zimnej betonowej podłodze, a wokół mnie bawiło się 5 szczeniaków. I wtedy mnie olśniło. To, co wydarzyło się tamtej zimy, to nie był przypadek. To było powołanie. Życie mówiło do mnie: obudź się, Eleno, nadal tu jesteś, nadal możesz coś zrobić z tym, co ci zostało. I postanowiłam posłuchać. Dziś wiele osób zna mnie tutaj, w Zakopanem, jako kobietę z psem bohaterem. Udzieliliśmy nawet wywiadu dla lokalnej gazety. Artykuł miał tytuł Pies z duszą anioła. Thor jest już starszy, jego sierść wokół pyska posiwiała, a kroki nie są już tak żwawe. Ale jego oczy są takie same, zawsze czujne, zawsze łagodne, jakby wiedział, że jeszcze nie skończyliśmy. W niedzielę chodzimy razem na punkt widokowy Gubałówka, gdzie panuje cisza i spokój. Siadamy tam, obok siebie i patrzę przed siebie z myślą, która powtarza się jak modlitwa.
Nie liczy się, ile czasu nam zostało, liczy się, co z nim zrobimy. Ale chcę ci jeszcze coś powiedzieć, coś, czego nigdy nikomu nie mówiłam. W tygodniu, w którym przygarnęłam Thora, zaraz po śmierci taty, miałam dziwny sen. Śniło mi się, że zgubiłam się w ciemnym lesie, a tata pojawił się w oddali i wskazywał na smugę światła przecinającą drzewa. A tam w świetle stał pies, owczarek niemiecki. Czekał na mnie. Wtedy myślałam, że to tylko podświadomość próbująca sobie poradzić ze stratą. Ale dziś zastanawiam się, czy to nie był przesłanie, a może nawet prezent. Może Bóg zesłał mi Thora, zanim jeszcze zrozumiałam, jak bardzo będę go potrzebować. A jeśli ty, który to czytasz, wciąż wątpisz, że zwierzęta mają duszę, może nigdy nie spojrzałeś w oczy temu, który naprawdę cię ocalił. Masz zwierzę, które pomogło ci przetrwać trudne chwile? Czujesz, że rozumie twoje emocje lepiej niż niejeden człowiek? A może ta historia po prostu poruszyła twoje serce? Napisz w komentarzu swoją historię. Oznacz kogoś, kto potrzebuje uwierzyć w siłę prawdziwej miłości. I pamiętaj, czasami nasi aniołowie nie mają skrzydeł. Mają cztery łapy, czujne oczy i moc, by nauczyć nas żyć od nowa. Podobała ci się ta historia? Chcesz więcej takich, które poruszają serce? Napisz w komentarzu „chcę” i udostępnij komuś, kto kocha zwierzęta. Zasubskrybuj kanał po więcej prawdziwych historii, które zostają w sercu.